Przygody Bridget, część czwarta.
Pa. Co chcesz? A, cześć, Bridget. Coś się stało?
Wyjeżdżam
Gdzie?
do akademika.
Ale nie będziesz siedzieć z chłopakiem w pokoju.
Nie wiem.
Dobra.
Najwyżej zadzwonię albo ty.
No, pa.
Pa.
Będę tęsknił. Będę dzwonił codziennie. Codziennie.
Dobra, ale pa.
Nawet 2 razy dziennie. Będę. Pa.
Papa, domku. Papa, budko dla psa. Papa, nieodebrane listy. Dobra, jadę. Bo się spóźnię. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum.
Bridget?
Nicolette?
Cześć, ale się dawno nie widziałyśmy. Po prostu
No. A co tutaj robisz?
nic. Chciałam mieć z tobą pokój.
Ja przyjeżdżam na akademika.
No ja też.
Ja też bym chciała mieć z sobą pokój.
No, wiem, jak to załatwić. Moja siostra, nie cioteczna, tylko rodzona, kiedyś przyjechała tutaj z przyjaciółką i załatwiła sobie pokój, więc mogę to załatwić.
Super, to chodź. Czekaj, ho.
Ja wejdę tym wejściem.
Dobra.
Bridget, poczekaj, ja to załatwię.
Okej.
Dzień dobry, pani teenager. Co tam u pani?
Dzień dobry, babsztyl.
Proszę panią, nie jestem <clears throat> Katie Babsztyl, jak ją pani nazywa, tylko jej siostrą. Jestem Nicola Williams.
O, Nicola Williams, okej.
No więc przyjechałam tutaj z przyjaciółką. Odezwij się.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
No i chciałybyśmy mieć razem pokój. Czy mogłaby pani to załatwić?
Trzeba się załatwić. Drzwi czwarte od korytarza, idźcie tam.
Który budynek?
Szósty.
Dobra, chodź, przyjdziemy się trochę.
Okej.
No i wiesz, gadałam o tej torebce, a ona nagle mówi. <laughs>
<laughs> Dobre. <laughs> Nic nie jest?
Nie. Nicolette? Clover?
Cześć.
Cześć. Kto to jest?
To jest moja przyjaciółka Clover. Ja szłam na zakupy, już zdawałam rok temu.
A.
Będziecie miały razem pokój? No.
Jej.
Dobrego życia życzę.
Ja jestem Bridget przy okazji.
Życzę ci, żebyś nie miała z nią pokoju. Strasznie chrapie.
A, okej.
Clover. Dobra. Ja muszę lecieć, pa!
Pa. Miła ta twoja koleżanka.
Dzięki. Chodź, podam ci numer do mojego telefonu.
Okej.
Ej, to chyba tutaj.
No, chyba tutaj to. Chodź, wchodzimy.
No to wchodź przed barchanek. Centrum Miś.
Wow, ale ładny.
No, wiesz co, może ty weź ten lepszy pokój, a ja będę tutaj spała.
Okej, jak tak, jak chcesz. To ja idę zobaczyć swój pokój.
No, lepiej. Idź się rozpakuj.
Dobra.
Kropka, tu jest twoje łóżeczko. Grzeczna Kropka.
O, pewnie to Murphy. Tak, to Murphy. Hej, Murphy!
Bridget!
Hej, Murphy!
Hej, co tam u ciebie?
Wszystko okej.
Strasznie się martwię. Z kim masz pokój?
Z moją cioteczną siostrą.
Z kim?
Z moją koleżanką.
Super. Uff. O kurde, wiadomo idzie.
Co tam u ciebie?
Muszę kończyć.
No, pa.
Zadzwonię jutro.
Dobra, pa. O, hej.
Hej, rozpakowałaś się?
No.
Kto zadzwonił?
A mój chłopak.
Masz chłopaka?
No.
Też?
Jak się nazywa?
Wiesz... Nieważne.
Mój Murphy.
Super.
Coś się stało? No cóż. Głodna jestem, idę jeść.
Ała.
Nie widzieliście tego. Nie, nic nie widzieliście. Nie pozwalam się walnąć kobiecie.
Okej, no ale to już koniec filmu. Części oczywiście czwartej.
No, potem się bateria rozładowuje.
Jej! Mam już 17%.
Pa.
Pa, pa. Na ręce. Papatki. Auć.
Bridget, zejdź!